Przygotowując się do tej prezentacji, uświadomiłam sobie, że proces odbioru odpadów medycznych jest tak na dobrą sprawę bardzo zbliżony do weekendu wyścigowego albo nawet do całego sezonu. Otóż przed rozpoczęciem sezonu wyścigowego jest podpisanie umowy ze zespołem, podpisanie umowy z serią wyścigową. Jak tą umowę mamy już podpisaną, to następuje przygotowanie do startu. Jak już jesteśmy przygotowani, spełniliśmy wszystkie możliwe wymagania, aby jechać tak szybko, jak to tylko możliwe, to jest początek wyścigu. Po początku wyścigu, wiadomo, światła gasną, jedziemy wyścig, no i koniec wyścigu, czyli widzimy szachownicę. Pokażę Państwu, że te poszczególne elementy mają właśnie swoje odzwierciedlenie w zarządzaniu procesem odbioru odpadów medycznych. Na początku oczywiście również podpisujemy umowę. Nie jest to umowa na sezon wyścigowy, a jest to umowa z naszymi klientami, których baza w przypadku naszej firmy, firmy M K, wynosi blisko dwanaście tysięcy klientów, na których to składają się szpitale, prywatna praktyka lekarska, mamy również kosmetyczki, mamy salony tatuażu, jak i chociażby mm, weterynarzy, weterynarzy, którzy to zajmują się naszymi pupilami. Odpowiednikiem, tak jak wspomniałam na początku, w przypadku wyścigów jest to właśnie podpisanie umowy z zespołem. Jeżeli mamy już tych klientów, to wiadomo, w jakiś sposób należy tych klientów zgromadzić. I tutaj z pomocą służy nasz system, nasz autorski system logistyka odpadów, który my potocznie w naszym firmowym żargonie nazywamy kubełkiem. Otóż każda aplikacja, tak i właśnie nasza własna aplikacja ma swoje logo, ma swoją ikonę i tutaj po prostu logiem tej aplikacji jest kubełek. Kubełek jest sercem naszej firmy. Jest to taka baza, która gromadzi w sobie informacje na temat naszych klientów, która pozwala nam tworzyć harmonogramy, kontrolować system pracy kierowców, ofertować naszych klientów. Co więcej, również ten kubełek ma możliwe integrację z przeróżnymi systemami E R P, dzięki czemu jest on również podłączony do windykacji, monitorowania płatności, jak i również możemy dzięki temu kubełkowi podpisywać umowy na trzy sposoby, drodzy Państwo. Klasycznie, oczywiście poprzez kontakt z przedstawicielem handlowym, wykorzystując nowe technologie, czyli po prostu online, jak i również, to mogę się pochwalić, ostatnia nasza automatyzacja to VoiceBot Łukasz. Otóż dzwoniąc do naszej firmy, pierwszą osobą kontaktu będzie tutaj VoiceBot Łukasz, który przeprowadzi Państwa przez proces podpisania umowy. Również tą umowę można podpisać niekoniecznie rozmawiając, a po prostu odpowiadając na proste pytania na czacie. Kiedy mamy już tą umowę, no to wiadomo, przygotowujemy się do sezonu.
Jeżeli chodzi o przygotowanie naszych klientów, to takim pierwszym krokiem będzie integracja z B D O. Te trzy litery, jakże strasznie one brzmiały jeszcze dwa lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym, dla każdego naszego jednego klienta, jednak nie dla nas. Bo tak jak już wspomniałam, ten kubełek, który gromadzi dwadzieścia lat naszych doświadczeń w branży, przygotował nas do systematyzacji tych danych i restrykcje właśnie B D O nie były nam straszne. Nawet w momencie nowelizacji ustawy pierwszego stycznia tego roku, kiedy to już po prostu ewidencja równa się B D O i B D O obowiązuje zarówno wytwórców transportujących, jak i osoby gospodarujące tym odpadem. Wychodząc naprzeciw naszym klientom w momencie, kiedy B D O ujrzało światło dzienne, światło dzienne ujrzała również infolinia działająca dwadzieścia cztery na siedem, która to właśnie odpowiadała na pytania klientów, rozwiązując ich problemy i sprawiając, że po prostu czuli się doinformowani. Oczywiście przed rozpoczęciem wyścigu ma miejsce tak zwany scrutineering, czyli szczegółowe sprawdzenie zawodnika, jak i również pojazdu, czy wszelkiego rodzaju tutaj wymogi techniczne związane z rywalizacją w tej konkretnej serii są spełnione, czy kombinezon zawodnika ma homologację, czy klatka pojazdu jest homologowana, czy nasz kask jest również ważny, jak i czy nasza bielizna ognioodporna nie skończyła swojej przydatności. No właśnie, ja jestem kierowcą wyścigowym, a nasi kierowcy to realizatorzy usługi transportu. Realizator usługi transportu to kluczowa jednostka w naszej organizacji. Szanowni Państwo, to jest osoba pierwszego kontaktu, która bardzo często, zdecydowanie częściej niż zarząd, przedstawiciele handlowi, widuje się z naszym klientem. Dlatego zależy nam, aby standardy pracy świadczone przez naszych realizatorów były naprawdę jak najwyższe. Dlatego jako firma dbamy o ich przygotowanie merytoryczne, jak i praktyczne. Ja, startując w zawodach, muszę mieć odpowiednie kursy, odpowiednią licencję, odpowiednie przygotowanie i tak również muszą nasi realizatorzy. Oni, poza oczywiście tym, że posiadają odpowiednie uprawnienia w formie prawa jazdy, to przechodzą liczne kursy związane z rozwojem ich umiejętności interpersonalnych, jak i również szkolenia A D R, które w naszej firmie są obowiązkowe. Ale to, szanowni Państwo, co jest bliskie mojemu sercu, no to jednak to przygotowanie praktyczne. Otóż przynajmniej raz do roku nasi realizatorzy biorą udział w specjalnym szkoleniu, które to doskonali ich technikę jazdy. Otóż spędzają oni jeden dzień w tym ośrodku doskonalenia techniki jazdy, gdzie mając do dyspozycji te pojazdy, którymi na co dzień realizują odbiory, wprowadzają samochód w kontrolowane manewry, powodując awaryjne hamowanie, symulując zdarzenie, kiedy na przykład coś im nagle, jak wiozą odpad niebezpieczny, wyskoczy na drodze, jak i również uczą się bardzo ważnych współczesnie zasad, zasad eco-drivingu. Tak jak wspomniałam, są odpowiednio przygotowani, jak i również mają zunifikowane stroje. Niezależnie od tego, w jakim miejscu Polski będziemy, nasz realizator nie dość, że będzie świadczył usługi w ten sam sposób, z wysoką kulturą osobistą, to również będzie tak samo dobrze wyglądał. Przygotowanie samochodu. No, szanowni Państwo, prawda jest taka, że do wyścigu nie wystartuje pierwszym, lepszym samochodem, który znajduje się tutaj przed naszym hotelem na parkingu. Tak samo i nasi realizatorzy nie odbiorą odpadu jakąś normalną, standardową furgonetką. Nasze samochody mają specjalne oznaczenia, tak jak wspomniałam tutaj o tym A D R-ze, czyli Międzynarodowej Konwencji podpisanej bodajże w latach sześćdziesiątych, która to dotyczy właśnie transportu, przewozu odpadów, towarów, materiałów niebezpiecznych. To wszystkie nasze auta są właśnie zgodne z wymogami A D R. Pracownicy mają odpowiednie uprawnienia i wyposażenie dodatkowe pojazdu również jest w zgodzie z A D R-em. Flota nasza to sto pięćdziesiąt nowych aut, które, tak jak wspomniałam, pozwalają na bardzo ważny dla nas eco-driving. I właśnie, Szanowni Państwo, czym jest planowanie trasy? Otóż planowanie trasy to nic innego jak ustalanie strategii wyścigu. Strategia wyścigu jest równie skomplikowana co nasz system logistyki, co nasz wcześniej tutaj powiedziany kubełek, bo zależy ona od wielu czynników. Przede wszystkim, czy jest to wyścig owo wspomniany, czy są to kwalifikacje lub czy jest to po prostu wolny trening. Jeżeli planujemy strategię do wyścigu, to oczywiście kluczowe znaczenie będą również miały warunki atmosferyczne, jak i nasza chociażby pozycja startowa. Ponieważ startując z odległej pozycji, naszym celem przykładowo będzie no, obniżenie tego ciśnienia w oponach, aby następnie w momencie, kiedy inni zawodnicy nastawieni na atak od samego początku będą już zmęczeni, będą mieli zajechane opony, to wtedy nasza mieszanka będzie miała odpowiednie ciśnienie, będzie miała odpowiednią temperaturę, no i zawodnik, czy też ja będę w stanie walczyć właśnie o te jak najwyższe lokaty.
Strategia odbioru trasy, planowanie trasy nie jest aż tak agresywne, wręcz przeciwnie. Tutaj z pomocą oczywiście służy nasz system logistyki, oczywiście we wsparciu naszych dziewczyn z biura obsługi klienta, które naprawdę tutaj wykonują no, kawał dobrej roboty, planując te harmonogramy, planując odpowiednie punkty odbiorów, aby nie robić zbędnych kilometrów, czyli po prostu aby nasz realizator nie jechał z punktu A do punktu C przez punkt D, ale aby te wszystkie punkty mógł realizować po drodze, czyli A, B, C i następnie na końcu punkt D. Jeżeli chodzi o ten właśnie dodatkową, dodatkowy monitoring pracy naszych kierowców, to w biurze mamy kubełek, a nasi realizatorzy mają aplikację mobilną, która przypomina im po prostu, aby minimalizować przez nich popełniane błędy, bo wiadomo, wszyscy jesteśmy tylko i wyłącznie ludźmi i ludzkie jest popełnianie błędów, ale naszym kluczem do sukcesu jest popełnianie tych błędów jak najmniej i przede wszystkim z tych naszych drobnych pomyłek wyciąganie wniosków i stawanie się lepszą firmą, lepszą organizacją właśnie na przyszłość. Dlatego w przypadku wspomnianego A D R-a bardzo często mniejszym logistykom zdarza się zapomnienie albo w ogóle niewożenie ze sobą tej charakterystycznej pomarańczowej tabliczki, która znajduje się przed i za samochodem. Przed każdym początkiem trasy nasza aplikacja wydaje mało przyjemny dźwięk, przypominając realizatorowi, aby stosowną tabliczkę właśnie założył i zminimalizował to ryzyko popełnienia błędu. No i następuje start. Szanowni Państwo, start, czyli po prostu odbiór odpadu. Moja maksyma brzmi: if there is a gap, go for it. Natomiast nasi realizatorzy no, nie mogą do tej maksymy się stosować, ale mogę Państwu powiedzieć tu i teraz, że nasze odbiory są realizowane szybko, efektywnie, ale przede wszystkim bezpiecznie i przestrzegając oczywiście prawa o ruchu drogowym. Kontrola. Kontrolujemy naszych realizatorów, aby zminimalizować, jak już wspomniałam wcześniej, szansę popełnienia błędu na przyszłość. Mamy dwa rodzaje kontrolingu. Pierwszym rodzajem kontrolingu będzie tajemniczy klient. Otóż tajemniczy klient w naszej firmie to nikt inny jak Damian, który jest tutaj dzisiaj z nami, jak i również Przemek tam skrył się na samym końcu sali. Otóż panowie, niezależnie od, od dnia, są w stanie pojechać w każdy zakątek Polski, aby skontrolować naszych realizatorów, jak wyglądają, czy ich samochód jest stosownie przygotowany, a także, co bardzo istotne i ważne, przeprowadzić wywiad z klientem, aby zweryfikować, w jaki sposób, czy w sposób satysfakcjonujący są świadczone nasze usługi.
Jeżeli chodzi o ten drugi system kontroli, to jest aktywny system zarządzania reklamacjami. Każdy klient, kiedy zostanie od niego odebrany odpad, otrzymuje notyfikację S M S lub mailową z prośbą o ocenę właśnie pracy naszego realizatora. No i oczywiście zdarza się, że te oceny są negatywne, ale wtedy jest Kuba, specjalna jednostka w naszej firmie do tego dedykowana, która natychmiastowo, Kuba natychmiastowo bierze za telefon i dzwoni do takiego klienta, zapytać się, co poszło nie tak, dlaczego ta ocena jest negatywna i co możemy zrobić na przyszłość, aby taka negatywna ocena się nie powtórzyła. Powiem Państwu szczerze, że od momentu wprowadzenia tego aktywnego systemu zarządzania reklamacjami tych negatywnych ocen jest naprawdę, naprawdę bardzo mało, co tylko potwierdza właśnie to uszczelnienie systemu przez nas i też daje świadectwo jakości pracy, jaką wykonujemy. Inny sposób kontroli to monitoring pracy kierowców. Nic innego jak system G P S, w który to wyposażona jest nasza cała flota pojazdów. Możemy sprawdzać wtedy ich spalanie, ewentualne popełnianie wykroczeń, ale co więcej, ten monitoring pracy kierowców ma kluczowe znaczenie i jest bardzo dużym udogodnieniem w momencie, kiedy to do biura obsługi klienta dzwoni jakiś klient, który tu i teraz potrzebuje odbioru odpadów. Wtedy nasze drogie panie z biura obsługi klienta sprawdzają na mapce, na monitoringu pracy kierowców, który nasz realizator znajduje się blisko tego punktu i w przeciągu godziny, maksymalnie dwóch, zawsze ktoś z realizatorów jest w stanie zareagować i podjechać właśnie po ten odbiór odpadów. COVID zweryfikował wiele rzeczy, wiele przestrzeni, zarówno przestrzeń życia prywatnego, osobistego, przestrzeń biznesową, jak i również zweryfikował motorsport, który po prostu zamarł na blisko pół roku w motorsporcie, nic się nie działo. I kto by pomyślał, drodzy Państwo, jeszcze dwa lata temu, że Robert Kubica, który skończył swoją przygodę z Williamsem i został kierowcą testowym, kierowcą rezerwowym w zespole Alfa Romeo, będzie miał szansę jeszcze zasiąść za sterami Formuły jeden. No właśnie, a dzięki temu, że zespoły Formuły jeden są przygotowani na czarną godzinę i zawsze mają takiego rezerwowego konia w swojej stajni, to Robert Kubica, hmm, będąc kierowcą rezerwowym, po prostu wskoczył do bolidu innego zawodnika i był w stanie w tym roku kilkakrotnie rywalizować. Dlaczego o tym mówię? Otóż i my, Też jesteśmy na taką ewentualność przygotowani. My też mamy nie jednego kierowcę, ale kilkunastu praktycznie kierowców rezerwowych, którzy w nomenklaturze naszej firmy określani są jako kierowcy zastępowi. Taki kierowca zastępowy w ostatniej chwili jest w stanie wskoczyć w buty kierowcy, który w danym momencie po prostu no, nie może zrealizować odbioru. Ma jakieś, no nie wiem, losowe zdarzenie, czy po prostu jest chory i z pomocą aplikacji mobilnej dla kierowców taki kierowca zastępowy nie musi uczyć się tej trasy na pamięć, nie musi do niego dzwonić, wisieć na telefonie i powiedz mi, gdzie mam teraz jechać. Absolutnie nic takiego nie ma miejsca, bo aplikacja wyznacza mu krok po kroku, co w danym momencie ma robić, do kogo w danym czasie ma pojechać. No i nie zawsze jest tak, że można dojechać prosto do celu. Drodzy Państwo, co w przypadku, gdy I T P O stanie? Wtedy służymy pomocą my, firma M K. Otóż w siedzibie naszej firmy w Żyrardowie mamy również przestrzeń magazynową zgodną ze wszelkimi normami, regulacjami prawnymi, gdzie w przypadku, kiedy I T P O właśnie stanie i nie może przyjąć od nas tych odpadów medycznych, to my jesteśmy w stanie przez określony czas, w zależności od kodu danego odpadu, ten odpad jak najbardziej zmagazynować. Jeżeli chodzi o wyścigi, to takim moim magazynem, kiedy coś mi się stanie, będzie tutaj pit stop. A co się może stać? No nie wiem, mogę złapać kapcia, może się ukręcić drążek, albo w trakcie wyścigu, bo taką sytuację właśnie miałam walcząc o podium, może odpaść mi splitter, czyli nic innego jak ten przedni taki nosek w formułce. Nasze magazyny, jak i również samochody są wyposażone w specjalny system windowy. Tutaj dbamy o dobro, bezpieczeństwo naszych realizatorów, pracowników, minimalizując ich kontakt właśnie z odpadem. Oznacza to również, że ten system windowy jest kompatybilny z niektórymi instalacjami w Polsce, co znacznie przyspiesza właśnie rozładunek odpadu medycznego. No i mamy metę, szanowni państwo. Meta, czyli po prostu szachownica, ja wystrzeliwuję korki od szampana, a nasi realizatorzy widzą bramę właśnie zakładów termicznego przekształcania odpadu. Na zakończenie, szanowni państwo, myślę, że warto powiedzieć tutaj o słowie synergia. Synergia rozumiane przeze mnie jako partnerstwo i współpraca. Otóż ja, będąc w samochodzie wyścigowym, jadąc, biorąc udział w wyścigu, jestem oceniana jako jednostka.
Oceniana jestem pod kątem tego, co zrobię na torze, jaki przywiozę wynik, czy zdobędę puchar, czy też będzie to porażka, ale nikt, niewiele osób w zasadzie ma pojęcie, że za moim sukcesem stoi masa osób. Ja na co dzień współpracuję z inżynierem, teoretykiem toru jazdy, trenerem przygotowania psychomotorycznego, trenerem przygotowania fizycznego, mechanikami. Również mam oczywiście podczas każdego weekendu wyścigowego obsługę foto i wideo, która na bieżąco relacjonuje to już wspomniane wcześniej wystrzeliwanie korków od szampana, jak i również podczas każdego weekendu wyścigowego jest obecny mój menadżer, który dba o moje relacje, jak i również o, o pozyskiwanie przyszłych partnerów, przyszłych sponsorów. Moim takim marzeniem, proszę Państwa, jest to, abyśmy dostrzegli, że tak jak ja bez tych ludzi jestem jak ręka bez rękawiczki, tak samo jest w przypadku wytwórców, osób transportujących, jak i również gospodarujących tym odpadem. Także myślę, że wzajemny tutaj szacunek i zrozumienie swojej roli w tym łańcuchu zdarzeń, jakim jest właśnie odbiór odpadów medycznych, będzie kluczowy. I dlaczego warto z nami współpracować? Szanowni Państwo, jesteśmy w stu procentach rodzinnym biznesem, firmą, która została trzydzieści lat temu założona przez mojego tatę z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem w branży właśnie odpadów medycznych, ponad dwieście pracowników, dwanaście tysięcy klientów, o czym wspomniałam na początku, pełna opieka i serwis klienta, co mam nadzieję, że te poprzednie slajdy też to Państwu dobrze zobrazowały. I to, co nas wyróżnia, to zdecydowanie nowoczesne rozwiązania I T. To chodzenie ręka w rękę z rozwojem nowych technologii jest czymś, co jest dla nas bardzo istotne i bardzo ważne. Ponadto jesteśmy elastyczni i wszystkie partnerstwa, które mamy, są wieloletnimi partnerstwami biznesowymi. Dodatkowo również mamy rozwinięty potencjał logistyczny i operacyjny, działając praktycznie w całej Polsce. I jak Państwo dobrze wiecie, współpracujemy ze zdecydowaną większością instalacji do termicznego przekształcania odpadów w kraju. Szanowni Państwo, tym sposobem dobrnęliśmy do końca mojej prezentacji i nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu zaprosić Państwa do wspólnej jazdy.
Dziękuję bardzo.